Radosław Pyffel, kierownik studiów biznes chiński na Akademii Leona Koźmińskiego oraz ekspert Instytutu Sobieskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Dzisiaj temat jakże interesujący i mam wrażenie, że w ostatnich tygodniach przyćmiony przez inny, wiadomo jaki temat. Ja mam na myśli sytuację w Hongkongu. I czy mam rację z tym, że jest to teraz mniej widoczne właśnie przez koronawirusa?
A przez jaki to temat zostało przyćmione pańskim zdaniem, bo to mnie ciekawi bardzo.
Właśnie przez koronawirusa.
Przez koronawirusa. No, myślę, że Hongkong gdzieś tam jednak zawsze jest w tle tej dysputy amerykańsko-chińskiej, bo to są dwa tematy. Kiedy ostatnio spotykał się sekretarz Pompeo z chińskim, no to najważniejszym dyplomatą Yang Jiechi na Hawajach, to dyskutowali właśnie o koronawirusie i Hongkongu, przynajmniej oficjalnie w tych komunikatach, które wydali. I to zresztą w mediach zawsze, zawsze mówi się o Hongkongu i koronawirusie, czy o tak globalnych, czy gospodarczych skutkach pandemii. Ale rzeczywiście coś jest na rzeczy, tak jak pan mówi, dlatego że w zeszłym roku, kiedy setki tysięcy ludzi, czy nawet miliony wychodziły na ulicę w Hongkongu, no to była to rzeczywiście rzecz bardzo atrakcyjna do pokazywania w mediach, bardzo medialna. Te demonstracje też przybierały często tam taki brutalny charakter, czy bardzo emocjonalny i to jest zawsze taka rzecz, która jest w mediach pokazywana. Natomiast ta faza, w którą weszliśmy po koronawirusie, już jest o wiele mniej widowiskowa, bo to są te dyplomatyczne zapasy między Stanami Zjednoczonymi a Chinami, zawsze z Hongkongiem w tle. No i to już nie wywołuje takiego zainteresowania mediów, ani takiego zainteresowania publiczności, bo nikt tutaj no nie będzie, no na pewno wielkich emocji nie będzie wywoływać analizowanie National Security Law, czyli tego narodowego aktu bezpieczeństwa, który będzie teraz jest procedowany i będzie przedstawiony dla Hongkongu. Trwa debata na ten temat w Pekinie. Amerykanie grożą, że zniosą specjalne przywileje. To już Trump zapowiedział oficjalnie, potem się z tego wycofał następnego dnia, ale podejrzewam, że też czekają na to, co jakby Chińczycy wymyślą, co Pekin wymyśli w stosunku do Hongkongu i zareagują odpowiednio, więc to nie są takie rzeczy widowiskowe. Emocje pewne pojawiły się, kiedy niespodziewanie właśnie w maju, w czasie tak zwanych dwóch sesji, czyli Ogólnochińskiego Zgromadzenia Przedstawicieli Ludowej i tej Konsultatywnej Rady Ludowej, to w maju, czy one zawsze odbywają się w marcu, teraz zostały przeniesione o 2 miesiące. Na dzień przed rozpoczęciem tych obrad, tych dwóch sesji w Pekinie no, powiedziano, że kwestia Hongkongu musi zostać definitywnie rozwiązana, czyli zostanie przedstawiony ten akt, który tak naprawdę ma pozwolić interweniować w sytuacjach, które zostaną uznane za pewien bunt czy rebelię, bo to jest to, czego Pekin nie mógł zrobić w zeszłym roku, kiedy kiedy dochodziło do tych właśnie protestów czy demonstracji i pewne emocje były z tym, pojawiły się, kiedy taka informacja została wrzucona jakby w media, jeszcze w Wigilię jakby, czyli w wieczór przed rozpoczęciem tych dwóch sesji w Pekinie. Ale pamiętajmy, że mamy jednak pandemię, więc to też uniemożliwia jakieś masowe protesty. Ci demonstranci, którzy właściwie to wyjście na ulicę było taką naturalną formą protestu, no jednak nie za bardzo mogą teraz w ten sposób protestować, więc sprawa jest mniej widowiskowa, ale jest bardzo doniosła, bardzo doniosła, bardzo ważna. No i liczę, że w jakiś sposób ciekawy uda nam się o tym teraz porozmawiać i że może nasi widzowie no nie będą tylko reagować na te widowiskowe protesty, które fajnie się pokazuje w mediach, ale w bardziej taki złożony sposób przedstawimy to złożone zjawisko i że to też, bo jest bardzo ciekawe, bardzo doniosłe i bardzo ważne. W ogóle sam Hongkong jest no bardzo ciekawym miejscem i bardzo ciekawym miastem, które ja osobiście odwiedziłem chyba 30-krotnie. Wiem, że pan wielokrotnie w tym mieście bywał i tu niestrudzenie promuje tamten region świata i też między innymi Hongkong, więc liczę, że będziemy mieli ciekawą rozmowę.
Właśnie wyprzedził Pan moje pytanie, bo miałem zapytać o zwrot akcji, czyli ten akt bezpieczeństwa narodowego, bo chyba tak należy to przetłumaczyć. Także wiemy już, o co poszło ostatnio, czyli właśnie o ten akt, ale tak w praktyce, namacalnie, na czym on ma polegać, co ma zmienić w tych relacjach, powiedzmy, pekińsko-hongkońskich?
No ma zmienić bardzo wiele. Co prawda oczywiście są tacy, nie wiem, użytkownicy YouTube'a, którzy komentują filmy, zanim jeszcze je obejrzą, a ja nie chciałbym być takim komentatorem, który będzie komentował akt prawny, zanim on zostanie zatwierdzony, ale jednego chyba możemy być pewni, czyli tego, że wyczerpuje się formuła jeden kraj, dwa systemy, tak? I trzeba powiedzieć wyraźnie, że tutaj w tle mamy zarówno Tajwan, jak i Makao, do tego jeszcze nawiążę. Na pewno ten akt ma dotyczyć nie tylko Hongkongu, ale też Makao. O tym nie zapominajmy. A jeszcze dalej w tle jest Tajwan i cały obszar Wielkich Chin, które mają zostać zjednoczone. Tak? To jest ten cel już przez Pekin ogłaszany od wielu, wielu lat. I co on zmieni? Na czym polegała formuła jeden kraj, dwa systemy? No, polegało to na tym, że Hongkong miał szeroko zagwarantowaną autonomię przez 50 lat, od 1997 do 2047 roku i wydaje się, że ten okres dobiegnie końca. Był pewien kruchy konsensus, ja nie chcę tu wchodzić w pewne rozważania historyczne, bo o tym to moglibyśmy zrobić oddzielny wykład, a może i studia w ogóle poświęcone Hongkongowi, ale Polegał on na tym, że były jakieś elity w mieście, które w porozumieniu z Pekinem tam po prostu decydowały o głównych sprawach i że autonomia polegała na autonomii handlowej, celnej, dotyczących służb właśnie porządkowych. Okazało się, że te służby nie są w stanie, czy te władze w mieście nie są w stanie zaprowadzić porządku, tak jakby to Pekin oczekiwał, który ma zwierzchnictwo w polityce zagranicznej i obronnej. No i został ten konsensus, jakby był kruchy, dlatego że coraz bardziej naciskali, zwłaszcza młodzi ludzie w Hongkongu, z kilku powodów, czy to tożsamościowych, czy to społecznych, czy to gospodarczych. Uważali, że to jest po prostu jakiś deal elit w mieście, tak? Czy tych po prostu bogatych mieszkańców Hongkongu się ułożyli, czy dogadali z Pekinem, że oni na przykład nieproporcjonalnie czerpią nieproporcjonalne dochody z tego dealu. Tam była kwestia kilkudziesięciu milionów Chińczyków, którzy przyjeżdżali na zakupy. To powodowało wiele społecznych problemów, bo była przeciążona ta infrastruktura, transport w mieście, metro czy tam autobusy tego nie wytrzymywały. Ludzie chcieli decydować o tym w większym stopniu, bo to był semidemokratyczny system. I zaczynali naciskać. Poza tym trzeba powiedzieć, że Hongkong utracił taki przywilej, jaki miał, tej bramy do Chin. Przestał być takim miejscem. Chiny otworzyły się w ostatnich dekadach na świat, zbudowały konkurencyjne centra na wybrzeżu, czy to Szanghaj, czy to Shenzhen. I Hongkong zaczął tutaj słabnąć i ludzie zaczęli nie mieć też perspektyw. Zaczęli widzieć, że część ludzi się bogaci, część nie i bardzo dużo tych młodych ludzi się zbuntowało. I to nie jest tylko zjawisko w Hongkongu, bo to nastąpiło bardzo podobnie było w Makao i na Tajwanie, ale też na całym świecie to widzimy, że są te rewolucje młodych. Tak? To widzimy w Ameryce Południowej, widzieliśmy to na południu Europy i Hongkong to jest częścią, moim zdaniem, częścią jakiegoś globalnego, w globalnej w ogóle zmiany, bo jest bardzo dużo podobieństw. No, ci ludzie nie widzą przyszłości, uważają, że ten system, który istnieje, wyczerpał się, używają mediów społecznościowych, nowych technologii. Jest wiele podobieństw. I ten konsensus, że tak powiem, upadł, czy był bardzo kruchy, wielokrotnie naruszany i upadł. I jeden kraj, dwa systemy, tam jakby formuła została zakwestionowana.
Wejdę panu w słowo, ponieważ wydaje mi się, że większość naszych widzów tak już generalnie wie, o co tam chodzi. Mi nasuwa się takie pytanie. 2047 rok. To był ten termin, kiedy ten jeden kraj, dwa systemy jakby miał już na tyle zaistnieć, że Hongkong miał wrócić do Chin, tak? Tak definitywnie. Tyle się słyszało o tym, jak to Chińczycy planują na dziesięciolecia, na stulecia swoją politykę, jak to są cierpliwi, że oni tak myślą nie tylko od wyborów do wyborów, tylko perspektywicznie. Więc zastanawiam się, jeżeli to i tak jest kwestia czasu, no to po co te naciski Pekinu?
A, no właśnie, no to jest bardzo, bardzo dobre pytanie, gdyż ten konsensus był naruszany w ostatnich 23 latach i trochę jak z łódką na morzu, tak się ona zaczęła chybotać, że można powiedzieć, że się wywróciła.
Bo przecież można byłoby czekać jeszcze 27 lat i w końcu można było się doczekać tego, aż Hongkong stanie się całkowicie częścią Chin, no bo taka była umowa z Margaret Thatcher w 1984 roku. Dlaczego tak się stało? Myślę, że władze w Pekinie szykują się na już ostrą i decydującą rozgrywkę ze Stanami Zjednoczonymi i uznały, że Hongkong i właśnie brak tego aktu, tego National Security Law, uniemożliwia im jakby w zarodku tłumienie wszelkich no, takich postaw destabilizujących ten region. W związku z tym postanowiły zaproponować ten akt po to, żeby mieć instrumenty do tłumienia wszelkiego rodzaju, to tam chyba nawet jest pewne słownictwo, no nie jest określone, za co mają być te kary i jak duże, ale mówi się o czterech rzeczach, tam rebelii, buncie, zdradzie i tak dalej. To nie są chyba jeszcze kategorie prawne, ja nie chcę się tutaj szczegółowo na ten temat wypowiadać, ale chyba, no po pierwsze, Hongkong zaczął być takim, nieładnie powiem, wrzodem i no, była taka umowa, że on będzie miał tą autonomię, że można tam robić pewne rzeczy, których nie można zrobić na kontynencie, ale tam co chwila dochodziło do jakichś demonstracji kilkuset tysięcznych czy wielomilionowych. Państwo to wszystko wiecie, więc ja już nie będę mówił o tej rewolucji parasolkowej. Tam była kompletna destabilizacja w pewnym momencie. No i Chiny uznały, że nie będą czekać, no bo to będzie 27 lat być może takich demonstracji. No, trzeba coś zrobić, no i zlikwidowały tą autonomię, bo tak w praktyce to będzie oznaczać prawdopodobnie zlikwidowanie tej autonomii, bo to Pekin będzie decydował, które wystąpienia są rebelią, które zagrażają porządkowi społecznemu i kiedy po prostu będzie mógł interweniować ostrzej, żeby to zgasić. Tu prasa zachodnia bardzo często mówi o tym, że to ma się rozlać gdzieś na całe Chiny. Takiego niebezpieczeństwa moim zdaniem nie ma. Niebezpieczeństwa dla Pekinu, tak? Dlatego, że ludzie w Hongkongu są inni i też mi się wydaje, że Pekin się zorientował, bo jego planem było to, żeby te wszystkie obszary, właśnie Hongkong, Tajwan, Makao, żeby oni sami chcieli się przyłączyć do wielkich Chin, tak? Ale ci ludzie mają inną edukację, trochę tam zostało dużo wpływów brytyjskich, często mówią kilkoma językami, używają Facebooka, YouTube'a, Twittera, są zupełnie inni ludzie. Oni zostali poddani innemu procesowi socjalizacji politycznej i dla nich ta idea wielkich Chin nie do końca jest atrakcyjna. Tutaj powiem nawet taki paradoks, że Han Dongfang, taki kolejarz dosyć, który był bardzo znany w czasie protestów 4 czerwca Tiananmen 1989 roku, on jest jakby na wygnaniu w Hongkongu i tam zawsze w Hongkongu były upamiętnianie 4 czerwca. To jest możliwe w Hongkongu, nie jest możliwe po drugiej stronie granicy na kontynencie. I on mówi, że on ostatnio nawet nie był pewien, czy ludzie pójdą na ten, tam jest taka góra Wiktorii, gdzie oni się zbierali, palili świeczki, czy w ogóle ludzie pójdą, bo dzisiaj ci młodzi ludzie, to oni uważają, że wszystko co chińskie, to oni się z tym nie utożsamiają, że tylko Hongkong się dla nich liczy. A ponieważ Tiananmen no jednak odbył się w Pekinie, w Chinach, znaczy ten 4 czerwca ta Te wydarzenia z 1989 roku, no to nie był nawet pewien, czy ci ludzie będą, ci młodzi ludzie, to młode pokolenie, czy oni będą zapalać świeczki. Więc no, sytuacja wymknęła się trochę chyba wszystkim spod kontroli i Chiny postanowiły zareagować ostro, tak? Czyli ukrócić to jakby, żeby nie dawać sobie szansy, bo tak jak mówię, dzisiaj, tak jak rozmawiamy, no to dzisiaj to się nie rozlewa na kontynent, ale kto wie, jak będzie wyglądać sytuacja za 5-10 lat. W związku z tym no, działamy w taki sposób, że momentalnie czy w zarodku dusimy to niebezpieczeństwo. I ponieważ ten no, okres tych protestów jakby trwał już wiele lat w Hongkongu, no to po prostu skończyło się to zakończeniem autonomii. Tutaj nie wyprzedzajmy faktów, bo prawdopodobnie to prawo zostanie uchwalone, wtedy poznamy szczegóły. Ja spodziewam się, że niestety to będzie straszna rzecz dla Hongkongu, bo jednak coś się kończy, tak? Coś się kończy, ta historia tego miasta no, kończy się, zaczyna się coś nowego, ale nie wydaje mi się, żeby to była jakaś piękna opowieść dla Hongkongu.
Pytanie, czy Zachód, chociaż myślę, że szczerze trzeba powiedzieć, że tak naprawdę to Stany Zjednoczone, ewentualnie Wielka Brytania, mogą coś zrobić dla Hongkongu, jakoś zadziałać, żeby pomóc.
Mogą coś zrobić i próbują, zwłaszcza Amerykanie, tak? Znaczy dla nich w tej rywalizacji już otwartej, bardzo brutalnej, jeszcze coraz bardziej zaostrzającej się, no to Hongkong był i jest takim bardzo no, istotną kwestią, czy tym obszarem bardzo, bardzo ważnym, bo no, z wielu powodów, tak? Znaczy, no, przede wszystkim tam demonstranci domagali się demokracji. No, nie może być nic przyjemniejszego dla przywódców amerykańskich, jeśli ludzie wychodzą na ulicę i domagają się demokracji, bo to potwierdza uniwersalność tego wszystkiego, co głosili zawsze ojcowie założyciele Ameryki, zwłaszcza w czasach, kiedy ta demokracja przeżywała, można powiedzieć, kryzys, ale to moglibyśmy dyskutować, bo wszyscy ci demonstranci na całym świecie od Chile po Europę Południową, to właśnie oni mówią, że to jest triumf demokracji, że oni tą demokrację reprezentują. No ale to jest jakby jedna rzecz, która Ameryce jakby jest bardzo, bardzo na rękę. Druga, no to jest jednak zawsze ten problem, tak, dla Pekinu. I tutaj, jeżeli tam się tlą jakieś protesty, czy one gasną, potem wybuchają, to zawsze jest to taka rzecz, która dla Stanów Zjednoczonych jest istotna, więc zawsze w tej agendzie, pan mówił, że ten temat zniknął z mediów i tu zgoda, natomiast jeżeli mówimy o tych rozgrywkach dyplomatycznych, to on się stał teraz właściwie kluczowym tematem i we wszystkich tych rozmowach amerykańsko-chińskich ten temat Hongkongu jest podnoszony. Trwa debata, pan mówi o Zachodzie szeroko pojętym, to już rzeczywiście teraz nie wiadomo, co jest z tym Zachodem, ale Unia Europejska ma być szczyt, Unia Europejska Chiny bardzo ważny, kluczowy również dla Polski, bo zobaczymy, jak się zachowają Niemcy. No i tam kwestia Hongkongu też ma być podnoszona, czy Ursula von der Leyen też ma ten temat jakby wprowadzić na agendę. No tylko nie wiadomo, co to właściwie ma też oznaczać, no bo to, że będziemy dyskutować, to jakby Zachód już pokazał od 30-40 lat, że jest świetny w dyskusjach z Chinami, natomiast czy osiągną jakieś cele polityczne, no to trudno powiedzieć. Dosyć ciekawa jest rozgrywka o tych emigrantów z Hongkongu, bo prawdopodobnie, no niestety, ja tak uważam, tu może można mieć różne opinie. Uważam, że najbardziej prawdopodobny scenariusz jest taki, że ten Hongkong po prostu znalazł się w strefie zgniotu, jak to jest popularne określenie, między USA a Chinami i po prostu za chwilę dojdzie do tego, że zostanie przedstawiony ten akt prawny ograniczający tę autonomię, czyli ten National Security Law. Potem Amerykanie zlikwidują ten akt, który nadali Hongkongowi tego z tych specjalnych przywilejów handlowych. Następnie młodzi ludzie wyjadą poza granice Hongkongu, bo nie będą widzieli tam przyszłości. Biznes ucieknie na wybrzeże chińskie, czy to do Hainanu, czy w ogóle w inne miejsca. No i zostaną te elity, które jakby nie opanowały tej sytuacji, no i zostaną w takim mieście, które stanie się takim trochę postkolonialnym skansenem. Tak, i to zaczyna nam ten scenariusz tutaj grozić. I to pan pyta, co Zachód robi z tym. No Zachód tutaj na przykład trwa bardzo ciekawa rywalizacja o to, gdzie ci ludzie pojadą. Bo Wielka Brytania już objęła takim programem, że 3 miliony ludzi będzie mogło się ubiegać o brytyjskie paszporty. Ja nawet napisałem na Twitterze, że można by część tych ludzi z Hongkongu przyjąć do Polski, ale to rozpętało jakąś po prostu niesamowicie emocjonalną awanturę wręcz. Ja nie jestem za jakąś nieograniczoną imigracją, tylko uważam, że jeżeli 1000 ludzi by z tego Hongkongu przyjechało, to dla Polski byłaby to wartość dodana, bo to by nas łączyło z tym regionem świata, tak? No ale oczywiście to jest kwestia, na ile bylibyśmy w stanie tych ludzi przyciągnąć, bo Polska nie ma żadnego wizerunku, tam niewiele się kojarzy, chociaż jest bardzo atrakcyjnym krajem. I nie wiadomo, czy dysponuje możliwościami, czy komuś by się chciało takie programy realizować. Myślę, że nie, że wybraliśmy taką strategię, że raczej tam się nie mieszamy w żadne globalne awantury teraz. To się pewnie skończy 24 czerwca po tej wizycie prezydenta Dudy. No to będzie jakaś jasna reakcja, ale Wielka Brytania na przykład jest zainteresowana tymi imigrantami. Nawet Mike Pompeo też o tym wspominał. No i nie wiadomo właściwie, co tak naprawdę te Stany Zjednoczone przede wszystkim, co one mogłyby zrobić, bo to, że one ukażą Hongkong i zniosą te przywileje, ukażą te lokalne elity Hongkongu, no to moim zdaniem w Pekin to nie uderza, tak? Czy to, że tam przyciągną jakąś część tych ludzi z Hongkongu, żeby oni wyemigrowali do Stanów, chociaż większość z nich, jak sądzę, będzie emigrowała na Tajwan, czy do Singapuru, czy do tych pobliskich miejsc.
No, za bardzo nie wiadomo, co tutaj zrobić. No, moim zdaniem to jest tragiczna jednak sytuacja i są tylko złe rozwiązania na stole. I Hongkong w efekcie tego, no, znalazłszy się w tej strefie zgniotu, no niestety wydaje mi się, że zakończy tą historię prosperity i stanie się takim wygasającym miastem, gdzieś tam postkolonialnym skansenem, który za 27 lat po prostu zostanie przyłączony do, już po prostu zostanie zniesiona ta granica z Chinami kontynentalnymi, no ale zobaczymy jeszcze, co będzie dalej, bo sytuacja jest dynamiczna.
To w takim razie na koniec zapytam, i to będzie miało chyba taki pesymistyczny wydźwięk, czy patrząc z perspektywy tego młodego Hongkończyka, tego buntownika, który tam niekoniecznie do tych Chin chciał, to czy nie trzeba sobie tak szczerze powiedzieć, że ta sprawa była od początku przegrana?
No, dopóki piłka w grze, no to na pewno jest wśród tych młodych ludzi wiele idealizmu, tak? Na pewno nie są oni doświadczonymi politykami, na pewno są idealistami, no ale to jest coś, co jest też bliskie takiej polskiej kulturze politycznej, tego romantyzmu, tej ody do młodości Adama Mickiewicza. Teraz widać, że nie mają oni za bardzo argumentów, tak? Znaczy, no, na pewno to przede wszystkim ci młodzi ludzie w Hongkongu no, rozbili ten konsensus. Na pytanie, gdyby ten konsensus się utrzymał między elitami miasta a Pekinem, który był bardzo kruchy, to pytanie, do czego by to doprowadziło Hongkong, tak? Pewnie byłoby to jakieś zasobne miasto, gdzie Chińczycy przyjeżdżaliby na zakupy, bo już pewnie tym finansowym centrum i tak by się nie stało, bo to już zaczęły dominować te, po prostu przeszły na wyższy poziom rozwoju te miasta wschodnich Chin, na przykład Shenzhen, które jest zagłębiem IT. Hongkong tego nie ma, jest tylko finansowym, handlowym centrum. Tam możemy kupić aparat fotograficzny, nie wiem, pojechać na wycieczkę, show biznes, ale ta nowa generacja 5G, czy IT, czy sztuczna inteligencja, tego w Hongkongu już nie ma, to są stare technologie. Ale może ten Hongkong mógłby się utrzymać. No, młodzi ludzie to rozbujali, byli i tak z tego niezadowoleni. No i teraz zobaczymy. No, jeszcze to się może wiele, wiele zmienić. No, na razie wygląda na to, że to będą skutki takie jak powstanie listopadowe w Polsce. Tak? No, też był pewien konsens. Rozbujano go, w efekcie skończyło się przykręceniem śruby na 30 lat i potem jeszcze kolejnym przykręceniem śruby. Historia Hongkongu jest pewnie bardzo podobna jak historia XIX-wiecznej Polski, więc będzie to wzbudzać na pewno wiele, wiele sympatii, wiele porównań i wiele, wiele też zainteresowania, podejrzewam. No, o ile kogokolwiek w Polsce dzisiaj interesuje świat zewnętrzny, a jeszcze tak odległe obszary czy miasta jak Hongkong.
No właśnie, my oczywiście sobie o Hongkongu rozmawiamy, ale czy największe polskie telewizje, czy nawet polscy dyplomaci wiedzą, gdzie Hongkong leży? Oczywiście to pewna metafora.
To mam wątpliwości.
No, myślę, że dyplomaci to wiedzą, chociaż nie wiem, jak liczne jest tam nasze to poselstwo, zdaje się, chyba mamy jedną osobę tam w Hongkongu, więc do przeprowadzenia jakiejś takiej operacji, już przyciągania jakichś wartościowych młodych ludzi, choćby z branży tam, nie wiem, IT czy handlu międzynarodowego, trochę są zbyt szczupłe zasoby. Tak, sądzę, że także jeżeli chodzi o promocję Polski, akurat w tym dosyć bogatym mieście w dalszym ciągu, tego nie zapominajmy. No kiedyś, już nie chcę tu się wygłupiać, a kiedyś jeden z posłów to zaczął zdanie, a w Hongkongu i tak się wszyscy śmieli z tego, że w końcu dostał, zdaje się, srebrne czy tam złote usta, tak? No to trochę pokazuje stosunek Polaków do świata zewnętrznego, ale myślę, że wielu ludzi też podróż, no teraz to już nie podróżuje, mamy pandemię koronawirusa, ale że to się rozszerza jednak to polskie spojrzenie na świat, a myślę, że też przede wszystkim widzowie namzalezy.pl też jakby patrzą szerzej i patrzą dalej. Wydaje mi się, że to, co powiedzieliśmy dzisiaj w tym programie, może być właśnie interesujące, że to uciekamy od tego mainstreamu, no, który się tam koncentruje na bardzo prostych rzeczach i mam nadzieję, że to będzie gromadzić coraz większą publiczność także na kanale Nam Zależy.
Tak, teraz polski mainstream koncentruje się tam chyba na LGBT, na walce tam z pedofilami, takie grzejące masy tematy. Ja jeszcze skomentuję a propos tych słów, bo mówimy o pośle Gadzinowskim z trybuny sejmowej.
A no właśnie tak, to Piotr Gadzinowski był tą osobą.
Tak, no to taki wydźwięk smutny też chyba dla mnie, bo to już było chyba kilkanaście lat temu, 2006, o ile mnie pamięć nie myli, no i poseł na Sejm w parlamencie wspomina o Hongkongu, miejscu per capita pewnie wtedy ze 3 razy bogatszym niż Polska, a polscy parlamentarzyści się śmieją, bo im to śmiesznie brzmi.
No tak, no niestety, no jest to pewien rodzaj, czy paradoksu globalizacji w Polsce, że mamy, nie wiem, paszporty, stać nas nawet na jakieś tam podróże zagraniczne, a jednocześnie nasza świadomość bardzo się zawęziła i tam obchodzą nas takie rzeczy, no, globalnie gdzieś tam mało istotne i te trendy, wszystko to, co gdzieś tam się w Polsce dzieje, to jest w jakimś luźnym związku z tym, co się dzieje na świecie, który dzisiaj przechodzi przez rewolucję geopolityczną, rewolucję technologiczną i rewolucję społeczną. No ale my tutaj w Polsce mamy trochę inne tematy. No może to i dobrze, no, bo jednak przez kilkaset lat byliśmy obszarem chaosu, to my byliśmy tym Hongkongiem, tak, w ostatnich kilkuset latach. Ja z całym szacunkiem i sympatią do tych młodych ludzi w Hongkongu, no jednak trochę jako człowiek z tej części świata to liczę, że to może się odwrócić, że to my już nie będziemy w tej strefie zgniotu i nie będziemy tutaj poszarpani przez jakieś walczące tygrysy.
I będziemy właśnie może mieli luksus zajmowania się jakimiś tutaj w ogóle nawet, nie wiem, no, tematami, którymi już nikt się nie zajmuje.
Okej. Ja dla porządku dodam jeszcze na koniec, że celowo odseparowaliśmy temat Hongkongu przy naszym spotkaniu i nagramy jeszcze drugą rozmowę już o większej ilości spraw międzynarodowych, także widzowie mogą się spodziewać kolejnej rozmowy, poznają ją po kadrze. Dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję bardzo, no i życzę dużo zdrowia i po prostu powodzenia w czasach tej pandemii i tych wielkich, wielkich zmian wszystkim obserwatorom, no i liczę, że ta rozmowa była inspirująca.